Gratyfikant nexo, nexo Pro. Składka członkowska. W składnikach płacowych rodzaju potrącenia oraz nieopodatkowanych i nieozusowanych dodano znacznik składki członkowskie na rzecz związków zawodowych. Domyślnie jest on wyłączony. Jeśli składka ma zostać naliczona, należy go włączyć. Kolejno składnik należy przypisać do list płac. Składka jest widoczna w wyliczonym wynagrodzeniu. Składka uwzględniana jest także w P I T jedenaście w wersji dwudziestej dziewiątej w polu sto dwadzieścia trzy. Warto wiedzieć, że w konfiguracji podatki i koszty znajduje się parametr limit składek członkowskich zapłaconych na rzecz związków zawodowych pobranych przez płatnika. Aktualnie to pięćset złotych rocznie.